Często identyfikuje się szkolenie z wykorzystaniem nagród z dożywotnim przykazem noszenia smakołyków przy sobie, z ciągłym nagradzaniem psa jedzeniem i niemożnością wyegzekwowania jakiegokolwiek polecenia bez nagrody w dłoni. Na filmiku prezentujemy kolejny etap pracy z psem, który prowadzi do efektu końcowego w postaci nagradzania zmiennego po wykonaniu zadania i nie w sposób ciągły. Jeżeli kiedykolwiek chcemy zrezygnować z ciągłego nagradzania, przyzwyczajmy psa do tego, że nagroda jest odłożona, a dostęp do niej możliwy po wykonaniu zadania. Ćwiczenie z odłożoną nagrodą w chodzeniu przy nodze prezentuje Tula, suczka rasy Boerboel.
Dobra, i poproś, żeby wypluła.
Ćwiczenie wykonane podczas kursu podstawowego Dogadajcie się.
Dobra. I teraz chwalisz ją, jak ładnie idzie. Zawrotka w jedną stronę, zawrotka w drugą stronę, w lewo teraz.
Super, super, Tula, tak. Pięknie.
Świetnie. I wysyła się po zabawkę. Mhm. Bardzo fajnie.